Kwestia programów socjalnych, których celem jest bezpośrednie wsparcie finansowe Polaków, wciąż budzi w naszym narodzie liczne emocje. Z jednej strony widać skrajną ignorancję oraz infantylizm szeroko rozumianej prawicy i niestety części ludzi identyfikujących się z nacjonalizmem. Z drugiej, krytyczne jest również stanowisko środowiska liberalnej lewicy, która uważa, że bardziej istotna od bezpośredniego wsparcia jest rozbudowa usług publicznych. Osobną kwestią pozostaje, na ile jest to realny pogląd, a na ile próba usprawiedliwienia flirtu ze skrajnymi liberałami z Koalicji Obywatelskiej. Zacznijmy więc od jasnego stwierdzenia. Stać nas zarówno na programy socjalne, jak i na inwestowanie w usługi publiczne. Teorie snute przez młodych antykapitalistów w praktyce są powtarzaniem korwinistycznych bredni, wedle których inwestowanie w obywateli musi odbywać się kosztem innych aspektów działania państwa. Tym samym liberalna lewica po raz kolejny pokazuje, że reprezentuje tę samą stronę barykady, co skrajni liberałowie i kapitał. A dlaczego programy takie jak osiemset plus są istotne? Pomijmy już kwestie etyczne i skupmy się na zwykłym rachunku korzyści. A te dotyczą każdego z nas, nawet jeżeli nie jesteśmy bezpośrednimi beneficjentami programów. Henry Ford powiedział kiedyś, że nie wystarczy wyprodukować samochodu, trzeba mieć go jeszcze komu sprzedać. Pozorny truizm, którego nasze społeczeństwo wciąż zdaje się nie rozumieć. Siła nabywcza społeczeństwa jest nie tylko wskaźnikiem tego, jak silna jest nasza gospodarka. Jest wręcz jej kołem napędowym. W momencie, w którym rośnie siła nabywcza, rośnie również konsumpcja, rosną zyski firm i zamożność państwa. Korzystają na tym wszyscy. Analogicznie, w momencie, kiedy ogromna rzesza naszych rodaków posiada minimalną siłę nabywczą, tracą nie tylko oni, ale i my wszyscy. Firmy tracą klientów, tną koszty, redukują pensje i ilość pracowników, w efekcie czego siła nabywcza Polaków spada jeszcze bardziej. Rosną za to koszty, jakie państwo ponosi płacąc zasiłki i poprzez szereg innych czynników, o czym później. Więc koło się zamyka, a w oczy zagląda nam recesja. Przykładowo, firma A redukuje koszta poprzez obniżkę pensji pracowników. Ich siła nabywcza spada, rezygnują z niektórych usług takich jak fryzjer czy wizytę w restauracji. Firma B traci przez to klientów i również musi redukować koszta. Co więcej, rezygnuje z remontu zleconego firmie C. I tak w kółko, i tak w kółko. Traci pracownik, biznes i państwo. Przejdźmy teraz do ostatniego aspektu. Rynku pracy. Finansowe wsparcie od państwa redukuje przymus ekonomiczny. Nawet pozornie niewielka kwota, jaką stanowi pięćset lub dziś osiemset złotych miesięcznie, zapewnia pewną stabilność bytową. Zwiększa szanse na to, że pracownik postawi się pracodawcy lub zrezygnuje z nieopłacalnego zajęcia na rzecz innego. Innymi słowy, wytrąca strach, najważniejsze narzędzie kapitału. Ostatecznie pracodawca musi poprawić warunki pracy lub wysokość wynagrodzenia, a korzystają na tym wszyscy pracownicy, również ci, którzy pieniędzy nie dostają.
Wsparcie finansowe to również nowe możliwości i okazje do rozwoju, poprawy swoich kompetencji. Pokazały to eksperymenty z bezwarunkowym dochodem podstawowym. Nie możemy sobie pozwolić na brak polityki prospołecznej.